Jak wyglądał rynek samochodów używanych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, patrząc pod kątem finansowań tych aut? Klienci najchętniej finansowali auto marki Opel Astra, gdzie średnia cena zakupu takiego auta wynosiła około pięćdziesiąt tysięcy pięćset złotych, a średnia kwota, którą klient finansował, wyniosła trzydzieści osiem tysięcy złotych. trzydzieści osiem procent klientów zdecydowało się na finansowanie samochodów. Biorąc pod uwagę fakt, że rynek w zeszłym roku był bardzo trudny, gdzie była bardzo wysoka inflacja, gdzie stopy procentowe były na wysokim poziomie, klienci decydowali się na sfinansowanie części zakupu samochodu z uwagi na to, że po pierwsze chcieli kupić lepsze samochody, które były młodsze, nowsze, z mniejszymi przebiegami, a co za tym idzie pewniejsze i przede wszystkim tańsze w eksploatacji, ponieważ przez pierwszy okres klient nie musi serwisować tego auta na tak, na tak kosztownym poziomie jak auta pięcio-, siedmio- czy dziesięcioletniego. Z drugiej zaś strony klienci chcieli sobie zachować tą poduszkę finansową, aby mieli zabezpieczenie ewentualnej przyszłości. Z perspektywy klienta zauważamy trend, że klient woli pożyczyć z banku część pieniędzy na zakup samochodu, ale kupić pewniejsze auto z gwarancją, sprawdzone i mieć świadomość tego, że będzie je użytkował przez trzy, pięć, siedem lat bez, bezawaryjnie, w odróżnieniu od zakupu auta, które już dziś ma około dziesięć lat i bardzo często ponad dwieście tysięcy kilometrów przebiegu.